Cześć, tu Ania Bartosińska. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Po godzinach. To audycja, w której razem z naszymi inspirującymi gośćmi mówimy o biznesie, karierze zawodowej i rozwoju osobistym. Podcast Po godzinach realizowany jest przez ARCHE Consulting. Naszym gościem jest dzisiaj Kasia Drożdżewska, Internal Project Manager od ponad trzynastu lat w Arche, odpowiedzialna za narzędzia pracy w firmie, ale przede wszystkim za wdrażanie innowacji i nowoczesnych technologii. Przeprowadzała kilka dużych systemowych zmian. Teraz jest u progu kolejnego wdrożenia nowego systemu informatycznego, który zmieni funkcjonowanie każdego pracownika firmy. I tak, będzie on wspierany sztuczną inteligencją. Cześć Kasiu.
Cześć Aniu, dziękuję za zaproszenie. No i bardzo chętnie podzielę się tutaj historią i kulisami naszego projektu, który jest dla nas ogromnym krokiem w stronę nowoczesności.
Drodzy słuchacze, to jest naprawdę sukces, że udało mi się Kasię zaprosić do tego podcastu. Próbowałam wiele razy, nareszcie się zgodziła. I zanim, Kasiu, porozmawiamy o tym, jak ta budowa i wdrożenie nowego systemu przebiega, co to dla nas oznacza, jak to funkcjonuje, jak to będzie funkcjonowało, to takie małe pytanie do Ciebie. To nie jest Twoja pierwsza zmiana, którą przeprowadzasz, taką dużą systemową. Jak Ty się czujesz w przededniu tej zmiany?
Dużo stresu, dużo pracy na ten moment.
Tym bardziej się cieszę, że odwiedziłaś nas dzisiaj i jesteś w stanie podzielić się z nami właśnie tą historią projektu, bo tak, Arche to jest już prawie szesnaście lat historii.
Tak, tak, w stycz- w lutym, w lutym dokładnie będzie szesnaście lat, rzeczywiście.
Dokładnie. No i teraz tak. Jak to wyglądało do tej pory w kontekście narzędzi, rozwoju, systemów? Skąd w ogóle pomysł na to, żeby wdrażać coś zupełnie od nowa?
<clears throat> Arche, znaczy ogólnie jako agencja rekrutacyjna od samego początku istnienia naszej firmy zawsze działaliśmy na własnych systemach. I to był tak naprawdę nasz świadomy wybór, bo zawsze chcieliśmy narzędzi szytych na miarę, dokładnie pod nasze procesy, pod nasze potrzeby. Takie rozwiązanie, czyli właśnie takie systemy szyte pod nas, pozwalają nam dopasować narzędzia do tego, jak pracujemy, jak się zmieniamy też jako firma. Powiedziałaś, Ania, szesnaście lat. Także przez te szesnaście lat, w ciągu tych szesnastu lat, to tak naprawdę będzie już teraz nasza trzecia generacja systemu, trzeci system, który jest budowany pod nas, pod nasze potrzeby. Ten pierwszy system powstał, gdy firma rozpoczęła swoją działalność, czyli na samym początku. Drugi zbudowaliśmy około dziesięć lat temu. No i on się rozwijał z nami, tak? Cały czas w zasadzie nad nim pracujemy, natomiast on naturalnie osiągnął swoje granice technologiczne. Może nie tak zupełnie do końca te granice osiągnął, ale żeby móc wdrożyć najnowsze rozwiązania, właśnie w tym modele językowe, sztuczną inteligencję, no to konieczna była po prostu wymiana tego systemu już na taki produkt nowoczesny, na produkt modularny, no i też przygotowany na kolejne lata rozwoju Arche.
szesnaście lat, własne systemy, to wszystko ma wspierać naszą pracę. Przez te szesnaście lat, jak ja na to patrzę, no to świat rekrutacji też się zmienił i sama rekrutacja jest zupełnie inna niż była, kiedy Arche startowało, nawet niż była, kiedy ja do, do Arche dołączyłam. I teraz bardzo mocno mówi się o wdrożeniu A I w rekrutację jako w proces. Moda czy potrzeba? Co faktycznie sprawiło, że Arche zdecydowało się na system oparty o A I?
No, rzeczywiście modele językowe otwierają nam teraz zupełnie nowe możliwości, no, szczególnie w branży H R. Tutaj pracujemy głównie na treściach, na dużej ilości danych, opisach stanowisk, na dokumentach C V, analizach tych dokumentów, no i oczywiście ostatecznie też na komunikacji z kandydatem i z klientem. No i naszym celem było, żeby ten system nie tylko porządkował nam te dane, ale też żeby aktywnie wspierał i konsultantów, ale też sprzedawców u nas w firmie, czyli proponował pewne treści, analizował te wszystkie dane, które w systemie się znajdują, no a przede wszystkim później też rekomendował działania. Dotychczasowy system, no po prostu nie był technicznie przygotowany też na takie funkcje, no dlatego właśnie stworzyliśmy, tworzymy teraz ten nowy. To jest tak, Aniu, że jeżeli chcesz wejść w A I, w modele językowe, ale tak na serio, no to też takie rzeczy muszą być w podstawie systemu, a nie doklejone na siłę. No i właśnie też dlatego podjęliśmy po prostu decyzję, robimy nowy system.
Okej. Nowy system, nowe funkcjonalności, nowe możliwości. No właśnie, o tych możliwościach może trochę. Jak byś opisała ten system komuś, kto w ogóle nie siedzi w temacie?
No, nasz system, system A I, bo już teraz tak możemy o nim mówić, to jest jedno wielofunkcyjne narzędzie. Ono obejmuje dwa kluczowe obszary naszej pracy. Rekrutację i sprzedaż. Czyli mówimy tutaj o kompleksowym podejściu do prowadzenia projektów rekrutacyjnych, właśnie od tego pierwszego kontaktu z klientem przez naszych handlowców, aż po zamknięcie projektu rekrutacyjnego już przez konsultantów Arche. Czyli system to jest takie jedno narzędzie, gdzie znajdują się wszystkie dane firmy, dane informacje dotyczące procesu, dotyczące klientów, nasze notatki, statusy, komunikacja też. No i do tego wszystkiego sobie dokładamy warstwę A I, warstwę sztucznej inteligencji, która nam pomaga szybciej analizować te wszystkie dane, które się znajdują w systemie, tak? Analizować dokumenty, pisać oczywiście też, streszczać, ale co najważniejsze, wyciągać wnioski, podrzucać nam propozycje działań, no, czy też po prostu odpowiadać na pytania użytkowników, którzy je zadają w systemie. No i co, co jest jeszcze ważne, to na pewno musimy to podkreślić, że my nie budujemy tego systemu po to, żeby zastąpić w jakiś sposób ludzi.
Tak, to ważne. Mhm.
Tak, tak. Jakby w naszym przypadku, wiesz, Ania, ten y, Całe A I, sztuczna inteligencja, ma odciążyć i uporządkować naszą pracę. My w Arche mamy po prostu dzięki temu mieć więcej czasu na rozmowy z kandydatami, rozmowy z klientami, na budowanie relacji, no i też na decyzje. Te decyzje, które i tak zawsze ostatecznie muszą być po naszej stronie. Co jest też dla mnie, dla mnie przynajmniej też bardzo istotne, i to jest to, że ten nowy system jest też skalowalny. Czyli możemy go rozwijać zgodnie z naszymi zmieniającymi się potrzebami. Czyli dokładnie tak, jak robiliśmy z poprzednimi systemami też przez te ostatnie piętnaście lat.
To jest bardzo ważne to, co mówisz i wydaje mi się, że w całym tym strachu przed sztuczną inteligencją, tym jak zastąpić człowieka i że będzie nas rekrutować A I, a nie człowiek, to to, co powiedziałaś, jest bardzo istotne. Czyli zostawiamy człowieka w procesie, on cały czas jest decyzyjny i to na człowieku polegać będzie decyzja. A I ma nam tylko pomóc zagregować dane, tak to mogę nazwać?
Tak, tak, ale też analizować je, tak? Analizować, podpowiadać te rozwiązania, tak jak, tak jak wspomniałam. No i też to, co powiedziałaś, rzeczywiście ten człowiek na samym końcu, to jakby cały system zbudowaliśmy w taki sposób, żeby naprawdę na samym końcu to człowiek zdecydował, co ma zrobić.
Okej, to tak, na jakim jesteście etapie? Czy te rekrutacje, które już wychodzą spod rąk naszych rekruterów, już są wspierane sztuczną inteligencją?
Nie, nie. Na razie system jest finalizowany. Będzie on wdrażany w styczniu, od stycznia tak naprawdę, więc teraz jeszcze pracownicy nie pracują w tym naszym nowym narzędziu. To wszystko jest dopiero przed nami. Jesteśmy aktualnie w fazie testów, szkoleń, no i oczywiście też przygotowania zespołu do zmiany. Osobiście mam ogromne oczekiwania co do tego nowego systemu, bo ja widzę też, jak duży potencjał niesie ze sobą integracja sztucznej inteligencji z tą naszą codzienną pracą, z codzienną pracą właśnie konsultantów, handlowców w naszej firmie.
No to wychodzi na to, że Święty Mikołaj w tym roku przyniesie niezły prezent Arche.
Tak, nie mogę się już doczekać.
Okej, czyli jesteśmy na etapie wdrażania. Co z Twojego punktu widzenia jest lub było największym wyzwaniem w budowie i wdrożeniu tego systemu?
Największym wyzwaniem to no chyba ta, ta przesiadka, tak, z takiego narzędzia, z którym e, mieliśmy do czynienia, na którym pracowaliśmy już e, i dobrze pracowaliśmy, e, bo to narzędzie się sprawdzało przez te ponad dziesięć lat, e, było z nami i rozwijaliśmy je. No i też to narzędzie po prostu jest głęboko zakorzenione tak w całej naszej kulturze pracy w Arche, więc ta przesiadka, natomiast ta przesiadka jest dopiero przed nami, to dopiero będzie miało miejsce. Natomiast wyzwaniem od strony technicznej było na pewno zaprojektowanie tej architektury tego systemu w taki sposób, żeby umożliwiła pełną migrację danych, uporządkowanie tych danych, tak, z naszych poprzednich lat pracy, wszystkich procesów i też zaprojektowanie tej architektury w taki sposób, żeby A I była jej integralną częścią, żeby to nie był tylko jakiś dodatek, tylko żeby to była po prostu całość. No i też trochę już o tym mówiłyśmy, o, o tym, o tej stronie ludzkiej w systemach. Tutaj też na pewno to rozsądkowe podejście, że wiadomo, A I potrafi przyspieszyć naszą pracę i to wszyscy już wiemy, ale też może robić błędy, więc Wyzwaniem dla nas było też ustawienie wszystkiego tak w systemie, żeby zawsze ta decyzja leżała po stronie człowieka na samym końcu.
No właśnie o tej ludzkiej stronie trochę chciałabym też porozmawiać. Jak Twoje otoczenie, pracownicy Arche, osoby, które będą miały pracować na tym systemie, jak reagują na te zmiany?
No, <laughs> na tym etapie nie mogę powiedzieć, że, że ja już wiem, <laughs> jak reagują, bo, bo właśnie jeszcze nie pracujemy na co dzień. Natomiast no, to, co jest widoczne, to na pewno jest taka ciekawość, bo wiadomo, to jest system, nowoczesny system, system, który może uprościć, ułatwić, zautomatyzować pracę, ale też jest widoczna taka ostrożność, jak chyba przy każdej zmianie, a jest to bardzo duża zmiana w organizacji, jednak przejście na zupełnie nowy system po tylu latach pracy w poprzednim narzędziu. Natomiast wiadomo, też podchodzimy do tego normalnie, czyli szkolenia, wsparcie, czas na wdrożenie, komunikacja, zbieranie feedbacku. No dopiero praca od stycznia pewnie też pokaże, jak pracownicy zareagują, przyjmą ten system jako swoje główne narzędzie pracy.
Duża zmiana, duży projekt, duży system. Wiem też, że projekt jest wspierany środkami zewnętrznymi. O tym coś więcej możesz, Kasiu, powiedzieć?
Tak, tak, oczywiście. System powstaje w ramach dofinansowania unijnego z funduszy europejskich dla województwa śląskiego. Tutaj jest prowadzone to z działania innowacje cyfrowe w małych i średnich przedsiębiorstwach. No i to jest już tak naprawdę też nasz drugi projekt z dofinansowaniem z Unii Europejskiej. W dwa tysiące dwudziestym roku zrealizowaliśmy projekt, dzięki któremu mocno rozwinęliśmy ten nasz obecny jeszcze system. No teraz robimy kolejny krok już właśnie z nową technologią, ze sztuczną inteligencją.
Mówiłaś, że ten system będzie skalowalny, że będzie mógł gdzieś jakoś z nami rosnąć i się rozwijać. Jak widzisz ten rozwój systemu w kolejnych latach?
No, mamy bardzo ambitne plany, ja szczególnie. <clears throat> Po pierwsze, ale no tak, na pewno na sam start to jest stabilizacja i takie dobre wdrożenie. To jest, to jest teraz priorytet i najważniejsze dla nas. Natomiast docelowo będziemy rozwijać ten, taką część big data w systemie, rozwijać właśnie raportowanie, głęboką analizę danych, no ale też wzmacniać obszary związane z efektywnością naszych procesów w środku, z automatyzacją, jakością informacji, którą też ten system będzie nam przekazywał, no i też z jakością informacji, które my też będziemy przekazywać do klientów, do kandydatów, więc Więc dużo pracy przed nami, ale absolutnie nie zamykamy się na inne obszary rozwoju naszego systemu. Jak wiemy, branża H R, czy potrzeby klientów, a tak naprawdę teraz też możliwości technologiczne tak szybko się zmieniają, że no właśnie to jest dla nas teraz, będzie to naszym ogromnym atutem, ten właśnie nasz własny system, bo możemy iść w dowolnym kierunku tutaj z tym narzędziem. Możemy iść właśnie zgodnie z tym, jak będzie się zmieniał rynek, jak będzie rozwijała się firma w przyszłości.
No nie pozostaje mi nic innego, tylko również jako przyszły beneficjent tego systemu trzymać bardzo mocno kciuki za wdrożenie, za rozwój, za to, żeby faktycznie nasze procesy wspierane tym systemem były jeszcze bardziej efektywne. Także też, też mocno, mocno trzymam kciuki, mocno wspieram i bardzo Ci, Kasiu, dziękuję za tę rozmowę i że znalazłaś chwilę czasu w tym całym młynie wdrożeniowym, żeby, żeby tutaj do nas wpaść.
Dziękuję, Aniu, te kciuki się na pewno przydadzą. Wyszłam sporo poza moją strefę komfortu, <laughs> przychodząc tutaj dzisiaj do ciebie. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie, no i też liczę, że, że pewnie gdzieś tam może w przyszłości, jeśli nie ja, to może ktoś inny podzieli się z tobą efektami naszej pracy, już jak system będzie rzeczywiście wyglądał po wdrożeniu.
I do zobaczenia.
Dzięki, cześć.
To tyle na dziś. Jeśli odcinek był dla Ciebie przydatny, koniecznie podziel się nim w swoich social mediach i oznacz profil ARCHE Consulting. Możesz też zostawić po sobie ślad i podzielić się swoją opinią na Spotify lub iTunes. Do usłyszenia po godzinach.